Włożyłeś w nie pięć, dziesięć, a może nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych. Teraz patrzysz na puste zero i zadajesz sobie jedno pytanie. Czy kiedykolwiek odzyskam te pieniądze? Czy to już koniec? Czy jest jakakolwiek najmniejsza szansa? Dziś bez lukru przeanalizujemy trzy scenariusze i wyciągniemy najważniejsze lekcje o ryzyku geopolitycznym. Zostań ze mną. Cześć, to Inteligentne Handlowanie. Dziś poruszymy trudny i emocjonalny temat dla wielu inwestorów, też polskich. Zamrożone akcje rosyjskie. Przeanalizujemy, co realnie można zrobić, jakie są scenariusze i jakie wnioski płyną z tej bezprecedensowej sytuacji. Po inwazji Rosji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Zachód nałożył sankcje. Handel rosyjskimi papierami w formie A D R-ów i G D R-ów został zamrożony. Co to oznacza w praktyce? Po pierwsze, wciąż jesteś właścicielem tych akcji. Po drugie, ale nie masz do nich dostępu, nie możesz nimi handlować. I po trzecie, dywidendy z ostatnich lat są prawdopodobnie bezpowrotnie stracone. Jakie są więc możliwe scenariusze? Ułóżmy je od najmniej do najbardziej prawdopodobnego. Scenariusz pierwszy. Powrót do normalności. Najbardziej pożądany, ale i najmniej realny. Wymagałby koniec wojny, zniesienia akcji, odbudowy zaufania. To perspektywa na dekady, nie lata. Scenariusz drugi. Rosyjski C D P O. Technicznie możliwe, ale praktycznie bezwartościowe. Zamieniasz zamrożone akcje w euro na zamrożone akcje w rublach, z których nie możesz wypłacić pieniędzy. To pułapka, nie rozwiązanie. Scenariusz trzeci. Kreatywne rozwiązania. I tutaj pojawia się iskierka nadziei, ale tylko dla tych, którzy potrafią myśleć poza schematem. Widzimy tu dwie ścieżki. Pierwsza, działanie instytucjonalne. Instytucje takie jak Goldman Sachs czy J P Morgan już teraz mają specjalne zespoły, które przygotowują strategiczny powrót na rynek rosyjski, gdy tylko będzie to możliwe. Raiffeisenbank, który generuje miliony zysków z Rosji, jest przykładem firm, które, której akcje mają ogromny potencjał wzrostu, jeśli sytuacja geopolityczna się wyjaśni. To gra dla cierpliwych, długoterminowych inwestorów.
Druga, niszowe strategie indywidualne. Doniesienia Bloomberga wskazują na inwestorów, którzy odzyskali dostęp do aktywów poprzez uzyskanie rosyjskiej rezydencji, stając się przyjazną stroną. To skomplikowana i ryzykowna droga, wymagająca głębokiej znajomości lokalnych realiów, ale dla nielicznych jest możliwa. Poza tym Rosja, odcięta od Zachodu, szuka nowych partnerów. Kolejną, szerszą możliwością jest uruchomienie handlu na giełdzie w Hongkongu lub przejęcie zamrożonych aktywów przez chińskich inwestorów po głębokim dyskoncie. To scenariusz na przyszłość, ale na ten moment jeden z najbardziej realnych. U S A kupuje ropę i gaz od Rosji, potem sprzedają je drożej Europie. Europa nie kupuje bezpośrednio, ale rosyjska energia trafia przez Indie. To pokazuje, system finansowy nie jest tak niezawodny, jak się wydaje. Klienci tej samej bankowości są traktowani inaczej w zależności od jurysdykcji. Historia uczy nas, że takie sytuacje już się zdarzały, jak inwestorzy na nich zarabiali. Legendarny inwestor Andre Costolany kupował po drugiej wojnie światowej bezwartościowe niemieckie obligacje, kiedy nikt nie chciał ich dotykać. Kierował się zasadą genialną w swojej prostocie. Jeśli kraj chce wrócić na międzynarodowe rynki, musi zadośćuczynić wierzycielom. To jest to światełko w tunelu, ale w bardzo, bardzo długim terminie. Ale najważniejsza lekcja z tej całej sytuacji jest inna. To, co stało się w Rosji, to nie jest anomalia. To jest podręcznikowy, brutalny przykład ryzyka, które jest trwale wpisane w inwestowanie w autokrację. Kraje, gdzie nie ma rządów prawa, a decyzja jednego człowieka może z dnia na dzień zniszczyć cały rynek. I to prowadzi nas bezpośrednio do Chin. Jeśli inwestujesz w chińskie akcje, ignorujesz ryzyko polityczne. Pamiętaj, działa tu ten sam mechanizm. Wystarczy jedna decyzja polityczna w Pekinie, by twoje chińskie aktywa spotkały podobny los. To nie jest teoria, to bolesna rzeczywistość. Jeśli interesuje Cię inwestycje, jeśli interesują Cię inwestycje w Chiny, zobacz jeden z moich ostatnich filmów, link powyżej. Co więc zrobić? Oto trzy konkretne, praktyczne kroki. Krok pierwszy. Zaakceptuj straty. Mentalnie spisz te rosyjskie aktywa na straty. To uwolni cię od emocjonalnego ciężaru i fałszywej nadziei. Poza tym uzbrój się w cierpliwość. Jeśli jest jakaś szansa na odzyskanie części pieniędzy, to jest to gra na dekady, a nie na miesiące.
Krok drugi. Przekieruj stratę w systemową lekcję. Przeanalizuj cały swój portfel i zadaj sobie pytanie, ile moich pieniędzy jest w krajach, gdzie jeden podpis polityka może je zamrozić. To jest najcenniejsza wiedza, jaka wynosi się z tej sytuacji. Krok trzeci. Szukaj alternatyw z jasną lekcją w głowie. Jeśli Rosja jest zbyt ryzykowna, twoja uwaga powinna skierować się tam, gdzie lekcja o stabilności jest już odrobiona. Spójrz na Ukrainę, przyszłego beneficjenta pokoju, Polskę i Europę Wschodnią. Nasza giełda była światowym liderem wzrostu przez ostatnie dwa lata. Na banki z ekspozycją na Rosję, jak Raiffeisen, które mają potencjał, jeśli sytuacja się wyjaśni. To nie jest tylko o stracie, to o znalezieniu nowych, świadomych możliwości. A jakie jest wasze doświadczenie? Czy macie zamrożone rosyjskie akcje? Znacie kogoś? Jakie macie nadzieje i obawy? Podzielcie się swoją historią w komentarzach poniżej. To ważny temat i jeśli cenisz sobie taką dogłębną analizę ryzyka, zasubskrybuj kanał Inteligentne Handlowanie i kliknij dzwoneczek. Dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, czasem najcenniejsze lekcje inwestycyjne są niestety tymi najbardziej bolesnymi. Życzę Wam mądrych decyzji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.